To jest podcast Więcej niż szczęśliwe małżeństwo. Jeśli dążysz do lepszej relacji małżeńskiej, to ten podcast jest dla ciebie. Mamy nadzieję, że ten podcast to przestrzeń rozmów o relacjach, o małżeństwie, rodzinie, trudnościach codzienności, ale też o radościach i nadziejach. Cześć wszystkim, tu Arkadiusz z podcastu Więcej niż szczęśliwe małżeństwo. Dzisiaj będę mówił o temacie, który niszczy wiele małżeństw, więcej niż zdrada, ale o którym jakoś nikt nie chce mówić wprost. I chodzi mi tutaj o teściów i jedność małżeńską. Słuchajcie, z moich skromnych obserwacji wynika, że większość konfliktów małżeńskich ma swoje źródło w relacjach z rodziną pochodzenia. To może być nawet 60% przypadków. A mimo to w żadnym kursie przedmałżeńskim nikt was nie przygotuje na to, co się stanie, gdy twoja mama spotka się z naszym małżeństwem. Dzisiaj będzie bardzo konkretnie. Opowiem wam, dlaczego zdanie, ale przecież to moja mama, może zniszczyć wasz związek. Kiedy warto mieszkać z teściami, a kiedy to absolutnie zły pomysł. Podzielę się też naszym 20-letnim doświadczeniem z życia z dala od rodziców i tym, jak teraz przygotowuję moją rodzinę na mieszkanie z teściową. Inspiracją do tego odcinka była książka pana Jacka Pulikowskiego Warto pokochać teściową, ale też dorzuciłem dużo z tego, co jest naszym życiowym doświadczeniem i praktyczne narzędzia, które sprawdziłem na własnej skórze. Zacznę od pytania, które może was zaboli, a musimy je sobie zadać. Komu należy się twoja lojalność? Żonie czy mamie? To pytanie brzmi brutalnie, wiem o tym. Ale większość mężczyzn nawet nie zdaje sobie sprawy, że stoi przed takim wyborem. A kobiety? One często w ogóle nie rozumieją, dlaczego teściowa traktuje je jak jakieś intruski, które ukradły jej syna. W Biblii jest napisane, dlatego opuści mężczyzna ojca i matkę, a złączy się ze swoją żoną. To nie jest tylko poetyckie sformułowanie, które brzmi ładnie na ślubie. To jest konkretna instrukcja działania. W XXI wieku opuszczenie nie oznacza oczywiście zerwania kontaktu z rodzicami, ale oznacza zmianę hierarchii lojalności. I tutaj właśnie leży problem. Ile razy słyszeliście takie zdanie? Moja mama zawsze była dla mnie najważniejsza. Ta deklaracja wypowiedziana w obecności żony to jak nóż wbity w plecy małżeństwa. Albo ona dobrze myśli, tylko źle się wyraża. Nieustanne tłumaczenie zachowań toksycznego rodzica, zamiast obrony współmałżonka. Mój ulubiony to nie mogę jej zmienić, taka już jest. To jest, myślę, abdykacja w roli obrońcy jedności małżeńskiej. Ale są jeszcze lepsze właściwie, ale ona już taka jest, musisz to zrozumieć. Zmuszanie żony do akceptacji rzeczy, które nie są do zaakceptowania.
A prawda jest taka, i może to zaboli niektórych słuchaczy. Jeśli nie nauczysz się chronić swojego małżeństwa przed własnymi rodzicami, nikt inny tego za ciebie nie zrobi. I nie chodzi mi tutaj o walkę z rodzicami czy jakieś złośliwości. Chodzi o budowanie zdrowych granic. Można kochać mamę i jednocześnie chronić żonę. To nie jest jakaś gra, w której ktoś musi przegrać. Przejdźmy teraz do konkretów, bo teoria to jedno, a życie to drugie. Opowiem wam o sytuacjach, które niszczą jedność małżeńską na co dzień. Pierwszy scenariusz to teściowa ekspert od wychowania. Znacie to? Kochanie, ale dzieci powinny iść do stałych porach spać albo jeść, nie? Za moich czasów dzieci były bardziej grzeczne. Może gdybyś była bardziej konsekwentna. Co robi w tym momencie mąż? No, albo milczy, albo jest jak zaklęty, albo jeszcze gorzej mówi: mama, może masz rację. Myślę, że prawidłowa reakcja powinna brzmieć tak. Mamo, doceniam twoją troskę, ale to my z żoną decydujemy o wychowaniu naszych dzieci. Jeśli masz jakieś uwagi, skieruj je proszę do mnie, a nie bezpośrednio do mojej żony. Brzmi trudno, nie? Tak, ma być trudno. A to jest nasza odpowiedzialność jako mężów. Inny scenariusz, który chyba zna każdy. Święta. Pole bitwy o tradycję. Zawsze spędzaliśmy Wigilię u nas. A może nasze pierogi są lepsze? Dzieci powinny poznać prawdziwe tradycje rodzinne. Słuchajcie, tu ani nie chodzi o tradycje, ani o te pierogi. Tu chodzi o to, kto kontroluje waszą rodzinę. Prawidłowa reakcja to oczywiście: mamo, rozumiem, że to dla ciebie ważne. My jako rodzina podejmujemy decyzję wspólnie. W tym roku będziemy u nas, ale serdecznie was zapraszamy. Proste? No niby tak, ale w praktyce wymaga to stalowych nerwów i szczerze mówiąc, nie jest to łatwe. No. Inny scenariusz. Teść jako doradca finansowy. Po co kupujecie te drogie mieszkanie? Za moich czasów żyliśmy skromniej. Może gdyby zięć bardziej się starał? Tu odpowiedź brzmi: tato, doceniam twoje doświadczenie, ale nasze finanse to nasza odpowiedzialność. Jeśli będziemy potrzebować rady, to poprosimy. No i mój ulubiony to manipulacja przez dzieci. Dlaczego babcia nie może do nas przyjść? Babcia mówi, że jest smutna. U babci jest lepiej niż w domu. To już jest w ogóle niedopuszczalne. Dziecko nie może być narzędziem manipulacji dorosłych. Kropka. We wszystkich tych scenariuszach klucz to jasne komunikowanie granic bez agresji, ale z determinacją. Szacunek tak, kontrola nie. Teraz opowiem wam o naszej decyzji, jaką z Moniką podjęliśmy na początku małżeństwa. Przez 20 lat mieszkaliśmy oddzielnie od naszych rodziców. Świadomie. I chcę się podzielić z wami plusami i minusami tej decyzji. Plusy? Przede wszystkim mogliśmy zbudować naszą własną tożsamość małżeńską. Pierwszych kilka lat to była prawdziwa nauka. Jak my funkcjonujemy jako para, jakie mamy potrzeby, jak się komunikujemy. Nie mieliśmy nikogo z boku, kto by nam mówił, a może spróbujcie tak, a my zawsze robiliśmy inaczej.
Nauczyliśmy się samodzielności. Każdy konflikt, każda trudność zmuszała nas do szukania rozwiązań we dwoje, a nie dobiegania do rodziców po pomoc. To budowało naszą odporność jako pary. Gdy mieliśmy problem, musieliśmy usiąść i go rozwiązać sami. Nie było opcji mama nam pomoże, czy tata wszystko załatwi. I przeszliśmy naprawdę przez to wszystko sami. Gdy nie mieliśmy pieniędzy, jedliśmy taniej suchy chleb i warzywa. I daliśmy radę nawet w bardzo złych momentach. Przeszliśmy biedę, włamania do naszego domu, wszystkie decyzje finansowe, kupno własnego domu i problemy z płodnością. To już nawet była taka trochę desperacja, szukanie dziecka do adopcji. A to wszystko przeszliśmy sami, bez pomocy rodziców. Potem dzięki Bożemu błogosławieństwu dzieci się narodziły, ale też były problemy potem z narodzinami. Najpierw jednego, potem drugiego dziecka. I owszem, teściowa przylatywała co jakiś czas i pomagała nam w trudach porodu, ale potem wracała do siebie i walczyliśmy dalej, na pełnej autonomii. To było ciężkie, ale nauczyło nas, że możemy na siebie liczyć zawsze, w każdej sytuacji. Mogliśmy stworzyć nasze własne tradycje, nasze święta, nasze sposoby świętowania, nasze zasady wychowania dzieci. To było niesamowite, bo mogliśmy wybierać to, co nam odpowiadało, z obu rodzin, a odrzucić to, co nam nie służyło. Nie musieliśmy robić czegoś, bo tak zawsze było. I nasi synowie zawsze wiedzieli, że mama i tata to ci, którzy decydują, a babcia i dziadek to wsparcie i miłość, ale nie władza. To bardzo ułatwia wychowanie, gdy hierarchia jest jasna. No i mieliśmy spokój. Mogliśmy budować atmosferę w domu taką, jaką chcieliśmy, bez ciągłego stresowania się, czy komuś się coś podoba, czy się nie podoba, czy robimy coś jak trzeba. Oczywiście są też minusy i nie będę tutaj ukrywał, bo były momenty szczególne przy małych dzieciach, gdy dodatkowa para rąk byłaby błogosławieństwem. Gdy jedno z nas chorowało, a drugie musiało opiekować się chorym dzieckiem, to było ciężkie. Czasem Monika czuła, że ciągle jesteśmy we dwoje przeciwko światu i to było wyczerpujące. Chyba jednym z najtrudniejszych takich okresów to był czas pandemii, gdzie mieliśmy noworodka, dwulatka i nie można było wychodzić z domu. Oczywiście też koszty finansowe były większe, no bo własny dom, brak pomocy w opiece nad dziećmi, to oznaczał też większe wydatki. Nasze dzieci mają mniej naturalnego kontaktu z dziadkami niż te, które mieszkają blisko i musieliśmy świadomie organizować spotkania i wyjazdy, wakacje. I była większa presja na nasz związek, no bo gdy mieszkasz z rodziną, masz jakiś tam bufor, zawsze jest ktoś, kto ci pomoże, wesprze. My musieliśmy być dla siebie wszystkim. Oczywiście mieliśmy też wsparcie przyjaciół, którym bardzo dziękuję. Ale czy ja żałuję tej decyzji? Absolutnie nie. Ani Monika. Te 20 lat pozwoliło nam zbudować solidny fundament małżeństwa. Poznaliśmy siebie nawzajem, bez wpływów zewnętrznych. Nauczyliśmy się rozwiązywać swoje problemy we dwoje i to, myślę, doświadczenie było bezcenne.
Ale życie czasem zmusza nas do mieszkania z rodziną. I chcę tutaj wam opowiedzieć, kiedy to ma sens, a kiedy to jest prosta droga do katastrofy. Są sytuacje, gdy mieszkanie z teściami ma sens. Pierwsza na przykład to sytuacje przejściowe z jasnym terminem, na przykład budowa domu, remont, kryzys finansowy, zmiana pracy. Ale warunek jest bezwzględny, to ustalony z góry czas zakończenia. Mieszkamy do końca roku albo do ukończenia remontu. Bez tego to jest droga donikąd. Znam parę, która budowała dom i mieszkała z rodzicami kilka miesięcy, czy tam nawet lat. Udało się, bo wszyscy wiedzieli, że to tymczasowe. Był plan, był termin, była jasna perspektywa i się udało. Druga sytuacja to wsparcie przy młodych dzieciach, na przykład pomoc w opiece, szczególnie gdy oboje rodzice pracują. Ale i tutaj to musi być jasne, kto decyduje o wychowaniu, o karmieniu i zasadach. Młoda mama wraca do pracy, babcia pomaga w opiece, w porządku. Ale to rodzice ustalają zasady, a nie babcia. Trzecia zasada to opieka nad chorymi rodzicami. Tu jest oczywiście obowiązek moralny, szczególnie w ostatnich latach życia, ale jeśli to możliwe, powinna być to rotacja jakichś obowiązków, na przykład między rodzeństwem. Ojciec na przykład po zawale wymaga stałej opieki, mieszka z jednym synem przez pół roku, potem przenosi się do drugiego. I jeszcze czwarta to na przykład sytuacje kryzysowe, czyli na przykład choroba, utrata pracy lub inne nagłe trudności. I tu też warunkiem jest tymczasowość i wzajemny szacunek. Ale są też sytuacje, gdy mieszkanie z teściami to droga do katastrofy. Pierwsza na przykład, żeby zaoszczędzić bez terminu. Brak konkretnego planu wyprowadzki. Znam parę, która mieszkała u rodziców, żeby odłożyć na mieszkanie. Po 3 latach nadal nie mieli mieszkania, ale przyzwyczaili się do komfortu i mieszkali jeszcze kilka lat. A ryzyko jest takie, że już się uzależnicie od wygody i stracicie motywację do samodzielności. Inna sytuacja to na przykład, gdy rodzice chcą kontrolować małżeństwo. Ciągłe interweniowanie w decyzje, wychowanie dzieci, finanse. Tutaj sygnałem ostrzegawczym na przykład są rady przemienione w nakazy. Brak możliwości odmowy. Przykład? Teściowa decyduje, co wnuczek ma jeść, kiedy może się bawić. Krytykuje każdą decyzję rodziców. Jeszcze inna? Brak prywatności i autonomii. Niemożność prowadzenia normalnego życia małżeńskiego. Para po prostu nie może rozmawiać w prywatności. Każda rozmowa jest komentowana, jest zero intymności. I ostatni, toksyczne relacje. Ciągłe konflikty, manipulacje, brak szacunku. Tu obowiązuje zasada bezwzględna. Już lepiej być biednym, ale w zgodzie, niż bogatym w kłótni. I teraz powiem wam o tym, co nas czeka, mnie i Monikę. Za kilka miesięcy będziemy mieszkać z teściową przez okres przejściowy. Po 20 latach samodzielności. I chcę się podzielić, jak do tego się przygotowuję, bo może innym to pomoże w podobnej sytuacji.
To nie jest nasza pierwsza opcja, jasne, to życiowa konieczność związana z naszą przeprowadzką. Mamy zamiar pomieszkać u teściowej przez kilka miesięcy, najdłużej do listopada. Tylko po to, żeby się zatrzymać, zaoszczędzić, zbudować historię kredytową, znaleźć odpowiedni dom i od razu się wyprowadzić. Zakładam też mniej oczywiście optymistyczne scenariusze, ale zawsze decydujemy ja i żona. Pierwszą rzecz, którą zrobiłem, to ustalenie ram czasowych z Moniką. Ustaliliśmy maksymalny czas pobytu i warunki jego skrócenia. To nie może być sytuacja bez końca. Mamy plan A, optymistyczny termin, na przykład do sierpnia, plan B, realistyczny do października, no i plan C, pesymistyczny do listopada, ale z jasną granicą. Najlepiej, gdyby był tylko plan A. To by było idealnie. Bo jak zakładamy już plan B albo plan C, no to już tak trochę zakładamy, że się nie powiedzie, prawda? Więc ja przede wszystkim mam plan A. Przeprowadziliśmy z Moniką kilka szczerych rozmów. Kto, kiedy i jak reaguje na trudne sytuacje. Jakie są nasze czerwone linie, których nie przekroczymy. Jak chronić naszą jedność małżeńską w nowych warunkach. Ustaliliśmy też, że to co tydzień będziemy rozmawiać, jak nam idzie. Przygotowuję się też mentalnie na to, że będą momenty frustracji, że będę musiał być dyplomatą między żoną a teściową, że niektóre nasze przyzwyczajenia będą musiały zostać dostosowane. Ustaliłem dla siebie, jakie rzeczy są dla mnie nie do zaakceptowania, gdzie jest granica, której przekroczenie oznacza, że musimy znaleźć inne rozwiązanie. Z dziećmi też rozmawiamy. Wyjaśniam synom cały czas, którzy mają 7 i 5 lat, że sytuację w ten sposób, który myślę, że rozumieją, że babcia z nami będzie mieszkać przez jakiś czas, bo przeprowadzamy się i szukamy nowego domu. To jest tymczasowe, nie na zawsze. Mama i tata nadal decydują o wszystkim najważniejszym. A babcia będzie miała swoje zasady, my swoje i to jest w porządku. Powiedziałem im też, że niektóre rzeczy się zmienią. Może będziemy musieli być ciszej wieczorami. Babcia może mieć inne zwyczaje niż my. Ale ważne, żeby zawsze mówili nam, że jeśli coś ich martwi, i jasno podkreślam, że rodzice to nadal ci, którzy podejmują najważniejsze decyzje. Babcia to jest wsparcie, miłość, ale finalne słowo należy do rodziców. Z żoną ustaliliśmy też praktyczne rzeczy. Podział przestrzeni, jasne granice, gdzie jest nasza, a gdzie babci. Nasza sypialnia to strefa prywatna. Ustaliliśmy wspólne przestrzenie i zasady korzystania z nich. Kto decyduje o karaniu dzieci, nagrodach, zasadach? Jak reagować, gdy babcia ma inne zdanie o wychowaniu? Co robimy, gdy dzieci będą grać dorosłym przeciwko sobie? Mamy też plan. Mamy też plan na zachowanie intymności małżeńskiej. Jak zachować bliskość w nowych warunkach? Kiedy i gdzie możemy mieć prywatne rozmowy? Jak chronić naszą relację przed wpływami zewnętrznymi? I co ważne, mamy escape plan, czyli regularne wyjście tylko we własnym gronie, weekendowe wypady, gdzie możemy być tylko my, sposób na zresetowanie się, gdy napięcie rośnie.
Najważniejsze zasady, które ustaliłem, to małżeństwo najpierw. Zawsze wspieramy się nawzajem, niezależnie od sytuacji. Jeśli jest konflikt między żoną a teściową, ja jestem po stronie żony, oczywiście w rozumnych granicach. Wdzięczność bez utraty autonomii, doceniamy pomoc i wsparcie, ale nie oddajemy kontroli nad naszym życiem. No i czasowość. To nie jest nasze nowe normalne, tylko tymczasowe rozwiązanie. I komunikacja. Zamiast zgromadzić frustrację, rozmawiamy o problemach od razu, ale w konstruktywny sposób, ewentualnie w odpowiednim czasie. Na podstawie lat obserwacji i rozmów z różnymi małżeństwami, przygotowań do naszej sytuacji, mogę wam podać takie moje złote zasady. Dla mężów. Twoja żona to teraz twoja rodzina numer 1. Zawsze ją broń, nawet przed własną mamą. Jej komfort emocjonalny to twoja odpowiedzialność. Gdy widzisz, że żona czuje się nieswojo, to powiedz: mamo, widzę, że żona czuje się niekomfortowo. Możemy o tym porozmawiać w prywatności? Nie zmuszaj żony do kochania swoich rodziców. Wystarczy szacunek i uprzejmość. Miłość to proces, a nie nakaz. Nie mów, musisz ją polubić. Tylko wiem, że to trudne. Doceniam twoją cierpliwość. Naucz się mówić nie z miłością. Można odmówić, nie raniąc. Mamo, kocham cię, ale to nie jest dobry moment na wizytę. I nie bądź tłumaczem jakichś toksycznych zachowań. Nie usprawiedliwiaj zachowań, które ranią żony, bo to nie są też twoje zachowania. Ty nie odpowiadasz za zachowanie twojej mamy. Skoncentruj się na rozwiązaniu, a nie na tłumaczeniu. No i dla żon? Nie walczcie z teściami o męża. To z nim rozmawiajcie o problemach, nie z jego rodzicami. Nie stawiajcie męża przed wyborem ja albo mama. Zamiast kłócić się z teściową, powiedz mężowi, potrzebuję twojego wsparcia w tej sytuacji teraz, w tym momencie. Ustalcie granice z mężem, nie z jego rodzicami. To on musi je komunikować swojej rodzinie. Ty możesz być uprzejma, ale nie ustępliwa. Kochanie, potrzebuję, żebyś powiedział swojej mamie, że nie może wchodzić bez pukania. Nie oczekujcie, że go zmienicie, bo możecie wpłynąć, ale nie możecie zmusić. Skup się na tym, co możesz kontrolować, swoich reakcjach. Zamiast dlaczego jej tego nie powiesz, to lepiej, co możemy zrobić, żeby ta sytuacja była lepsza. No i dla was obojga, regularnie rozmawiajcie o relacjach z rodzicami. Nie zakopujcie problemów z nadziei, że same znikną. Ustalcie czas na takie rozmowy raz w tygodniu. Jak ci idzie z moją mamą? Co możemy zrobić lepiej? Miejcie plan na trudne sytuacje, na przykład przed świętami, przed wizytami, konfliktami. Ustalcie sygnały, jakieś kody może, sposoby komunikacji. Gdy powiesz, chyba pora na herbatę, to znaczy, że chcesz skończyć rozmowę, na przykład. Pamiętajcie o czasowości. Większość problemów ma swój kres. Ludzie się starzeją, sytuacje się zmieniają i też mają swoją cierpliwość. To trudny okres, ale nie zawsze będzie trwał wieczny.
I jeszcze jedna bardzo ważna zasada, którą wyczytałem też u pana Jacka Pulikowskiego. W konflikcie z teściami niech zawsze rozmawia z nimi ich własne dziecko, nie współmałżonek. Unikajcie sytuacji, w których żona kłóci się z rodzicami męża albo mąż kłóci się z rodzicami żony. Dlaczego? Bo rodzice zawsze będą patrzeć lepszym okiem na własne dziecko niż na tego przybłędę, który się do rodziny przyłączył. To jest ludzka natura. Gdy to syn mówi mamie, nie możesz tak mówić do mojej żony, mama może się zdenerwować, ale w końcu zrozumie. Gdy synowa próbuje się bronić, dla teściowej to jest tylko atak na jej rodzinę. No i oczywiście szukajcie gdzieś tam pomocy, jeżeli sami nie dajecie rady. To nie jest wstyd korzystać z terapii małżeńskiej. Są sytuacje, kiedy relacje z teściami stają się tak toksyczne, że zagrażają małżeństwu. Chcę wam podać sygnały ostrzegawcze. Pierwszy. Ciągłe kłótnie o rodzinę pochodzenia. Każda rozmowa kończy się konfliktem, nie możecie znaleźć kompromisu. Jeden z was zawsze broni swojej rodziny kosztem współmałżonka. Inny. Manipulacje przez dzieci. Dziadkowie wykorzystują wnuki do wywierania presji. Na przykład powiedz mamie, że babcia jest smutna, bo was nie widzi. To jest niedopuszczalne, bo tu jest wykorzystywanie, jawne wykorzystywanie dzieci. Trzeci, brak możliwości wypracowania granic. Każda próba ustalenia jakichś zasad kończy się dramatem. Rodzice nie respektują waszych decyzji i ciągle przekraczają ustalone granice. Czwarty, uczucie, że jesteście w trzech małżeństwach. Że teściowie mają zbyt duży wpływ na wasze decyzje. Że nie możecie podjąć decyzji bez konsultacji z rodzicami. Czujecie się kontrolowani, a nie wspierani. I piąty, wpływ na zdrowie psychiczne. Stres związany z rodziną wpływa na wasze zdrowie. Unikanie spotkań rodziny z powodu lęku, depresja, bezsenność, problemy psychosomatyczne. Kiedy szukać pomocy? Gdy sami już nie możecie wypracować rozwiązań. Gdy konflikty eskalują zamiast się rozwiązywać. Gdy jeden z małżonków zawsze broni swojej rodziny. Gdy dzieci cierpią z powodu konfliktów dorosłych. W takich sytuacjach warto szukać pomocy u doradcy małżeńskiego, który pomoże wypracować zdrowe granice i strategię radzenia sobie. Pamiętajcie, nie można kochać wszystkich jednakowo, ale można wszystkich szanować. Waszą odpowiedzialnością jest chronić jedność małżeńską, nawet przed własnymi rodzicami. Tak jak mówiłem w poprzednich podcastach, trzeba ustalić jasny hierarchię osób. Pamiętać, żeby Pana Boga stawiać na pierwszym miejscu, potem współmałżonka, potem dopiero dzieci i potem dopiero resztę rodziny, czyli rodziców i tak dalej, dziadków. Na koniec chcę wam dać takie konkretne rzeczy, które możecie zrobić już dziś po tym odcinku. Po pierwsze to rozmowa ze współmałżonkiem. Dziś wieczorem. Usiądźcie razem i szczerze odpowiedzcie sobie na pytanie, czy czujemy się zespołem w relacjach z naszymi rodzinami?
Które sytuacje rodzinne sprawiają nam najwięcej stresu? Jak możemy lepiej się wzajemnie wspierać? Jakie granice chcemy ustalić i jak je komunikować? Inna rozmowa z własnymi rodzicami w tym tygodniu. Nie czekajcie na konflikt. Proaktywnie ustalcie zasady. Mamo, tato, bardzo was kochamy i cenimy waszą obecność w naszym życiu. Chcemy, żeby nasze relacje były jeszcze lepsze, dlatego chcielibyśmy ustalić kilka rzeczy. Gdy macie na przykład uwagi do wychowania naszych dzieci, kierujcie je do nas, a nie bezpośrednio do dzieci. Kolejna rozmowa to z dziećmi jutro na przykład. Przygotujcie dzieci na różne sytuacje. Czasami dorośli mogą mieć różne zdania, to jest normalne. Zawsze możecie do nas przyjść, jeśli coś was martwi. Babcie i dziadkowie was kochają, ale to mama i tata podejmują ważne decyzje. Dajcie sobie też 5 zdań, które uratują was w konflikcie z teściami. Doceniam twoją troskę, ale to my jako rodzice podejmujemy te decyzje. Rozumiem twój punkt widzenia, my mamy inne podejście. Kocham cię, ale nie mogę się z tym zgodzić. Potrzebuję chwili do przemyślenia, porozmawiajmy o tym później. Jeśli masz jakieś uwagi, porozmawiaj ze mną, ale nie z moją żoną. I plan na przygotowanie dzieci do wizyty u dziadków, na przykład przed wizytą. U babci mogą być inne zasady niż u nas i to jest w porządku. Jeśli coś was martwi, powiedzcie nam po powrocie albo w trakcie gdzieś tam, w prywatnej chwili. Pamiętajcie o grzeczności i szacunku. Po wizycie jak było, co wam się podobało, co było, czy było coś dla was, co was zaskoczyło lub zmartwiło? No i co możecie zrobić dziś, to porozmawiać ze współmałżonkiem o tym odcinku. Ustalić jeden obszar, który chcecie poprawić. W tym tygodniu jakoś zaplanować rozmowę z rodzicami o granicach, ustalić kod na trudne sytuacje rodzinne. W tym miesiącu na przykład ocenić, jak działają nowe zasady i dostosować strategię w razie potrzeby. Pamiętajcie, zmiany w relacjach rodzinnych to proces, to nie jest jednorazowe zdarzenie. Bądźcie cierpliwi, ale konsekwentni. No i to wszystko na dziś w tym temacie teściów i tej jedności małżeńskiej. Wiem, że to trudny temat, ale myślę, że kluczowy do szczęścia wielu par. Kluczowe rzeczy do zapamiętania to to, że wasze małżeństwo to priorytet numer 1. Można kochać rodziców i chronić współmałżonka jednocześnie. Zdrowe granice to wyraz miłości, nie odrzucenia. Czasowość rozwiązuje wiele problemów, a szukanie pomocy to mądrość, a nie słabość. Jeśli ten temat was dotyka, napiszcie w komentarzach, podzielcie się swoimi doświadczeniami. Wasze historie mogą pomóc innym parom. Pamiętajcie, czasem najtrudniejszą lekcją miłości jest nauka mówienia nie tym, których kochamy. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.